Szybkie strzały, tak? Nie, o co chodzi?
Brawo, szybkie strzały, tak jest. Im szybciej, ty się nie śmiej, bo to już jest poniedziałek. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry, witamy.
Ekstraklasa po godzinach. Szybkie strzały, dziesięć szybkich strzałów w maksymalnie trzydzieści sekund. Wiadomo, im szybciej, tym lepiej. Jesteś inteligentny, to wszystko doskonale pojmujesz, rozumiesz.
dziesięć.
dziesięć.
trzydzieści, dziesięć, no.
W bramce doskonale ci znany Grzegorz Gabor Jędrzejewski.
Tak jest.
Widzisz?
Widzimy, widzimy.
Postukał, postukał jak konik.
Ale też bym chciał, też mam brudne buty.
Dobrze, to potem za chwilę postukamy.
Potem.
No Michale, rekord do pobicia jest siedem.
A kto?
Mateusz Szwoch, Arka Gdynia. Arka Gdynia z Lechem trzyma, więc lubisz.
Oczywiście, tak, tak. No ostatnio niestety przegrała z Płockiem, tak?
Zremisowała.
Zremisowała z Płockiem, ale, ale wtedy Płock zagrał dla Kielc, tak?
Ja, ja, ja,
To, to się fajnie słyszy, tak? Że
faktycznie, w Multilidze Płock zagrał dla Kielc. No, sprawy świętych wojen zostawiamy.
w piłce ręcznej jesteśmy na boisku piłkarskim.
Tak jest. Czy zatem, drogi, najdroższy, wszystko jest jasne?
Tak jest!
Gotowy? Do startu! Jedna bomba!
Ogień! Ogień! Dobre, dalej, dalej!
Druga bomba! Druga! Ajej!
Leć!
O Jezu!
Leć! Ogień, przyspiesz!
Nie ma piłki! Nie ma!
Przyspiesz!
Więcej pięknie, trzecia!
Niżej!
Aj, aj, aj! I ależ go zgubił czwarta!
Oj, oj!
Aj, Jezu!
Aj!
Nie, naprawdę! Słuchajcie, panowie, żarty na bok, Grzegorz! No doceń kurz, no wcinka?
Wcinka taką stopą, ułożoną. Pociski, siatkę przedziurawione.
Ja sobie zdaję sprawę,
Gdyby nie te dwa strzały Panu Bogu w okno.
ja sobie zdaję sprawę, że dwa drzewa są wycięte, ale Michał, nie no, nie, z ręką na sercu, ja, ja, ja aż, aż stanę, aż stanę na środku, no.
Tak. Już, dobrze.
Nie na środku, tylko, tylko tutaj.
Tak?
E, mikrofon leciał trudno, e, będę ci trzymał. E, e, no, ja nie widziałem jeszcze tak dobrego piłkarza e, ręcznego w piłce nożnej, Grzegorz.
Piłka ręczna, a stopa ułożona. Fenomen, ale...
Ty no lecisz z lewej nogi?
Tak, miota, miota.
No leci, no to te siły jest u mnie, tak? Tak. Co mam powiedzieć? Chociaż jestem pierwszym dopiero piłkarzem, ręcznym piłkarzem tutaj u was. Może są lepsi.
Ja wątpię.
To nie zapraszacie nikogo więcej, to będę najlepszy.
Jesteśmy umówieni.
Dean Bomba, szykuj się. Jak po polsku coraz lepiej mówi Dean?
Bardzo dobrze mówi, super, tak.
Tak?
Deki może mówić, to takie jego wiadomo przezwisko. Deki.
Deki?
Deki.
Deki. Proszę Państwa, i chciałem tutaj powiedzieć tylko na koniec, y, y, proszę nam zaufać, jeśli zapraszamy y, nie piłkarzy, że ci nie piłkarze nożni też naprawdę potrafią nieźle grać w piłkę. Y, no, y, trenerze Nawałko.
Proszę dać mi szansę.
Zapraszamy do Kielc.